Z dalekiej podróży Kewino987 postanowił pójść zobaczyć, co tam się dzieje na dworze, bo został policjantem. Gdzie, co tu się wyrabia? To jakiś tam typek. Nielegalne parkowanie nad domem. Jakiś typeł. Jakiś typek. Kurde, jak ja tam wejdę? Jak ja tam wejdę? Dalej tam jest? Hmm? Dalej tam jest? Kurde, gdzie on jest? Użyję swojej super magii. Do więzienia! Stój! Na kajdanki! Kajdanki! Gdzie ty jesteś? Gdzie ten typeł? Łek, typek! Gdzie ten typek? Ratuj ta! Zaraz wezmę wsparcie, chłopaku. Gdzie ty się kryjesz? Wsparcie wezmę. Gdzie ty jesteś? Gdzie ten typek? Mam cię! Mam cię! Stój! Stój, do ściany, do ściany. Jesteś aresztowany ze mną do celi. Chodź. Do celi. Do celi. Do celi.
Policjant do mnie przecież.
To chodź. Do celi. No, chodź. Jeśli uciekniesz, od razu biorę wsparcie lotnicze. I cię zastrzelę, chodź. Tam.
No, pierwszy. Dopiero co wczoraj zacząłem pracę, a już pierwszy przyłapany. Wstań na to. I kopa. Do celi. Chodź. Do celi. Nie ma. Pierwszy uczestnik. Wyśpij się. Pewnie ty jesteś głodny. Dać jakieś jedzenie? Dać jakieś jedzenie? Dobra, dam mu jedzenie jakieś. Tylko jakie tu dać mu jedzenie? Łap berszczyki. A, ciastka masz, to spoko. No to dobranoc. Wyśpię się. W dziurce bez łóżka. Nie wiem, jak można spać w dziurce bez łóżka. Zaraz to znajdę. O. Jeszcze w dircie, kurde. O. O wiele lepiej. O. No kurde. Dobra, idziemy spać. Idziemy spać. Idziemy spać. Już się wyspałem. Zobaczę, co tam u tego chłopaka. Dam mu jedzenie jakieś. O co chodzi? To ja dałem ci nad wodą skrzynię z diamentem i zabrał. To ja Hickey. Gdzie on może być? Gdzie on mógł uciec? Jak? Ty Hickeju, ja cię też przyłapię. Tylko gdzie ten Hik? Użyję swojej namiernej magii. Kurde. Podskoczyłem jakoś.
Tutaj go chyba nie ma. Jest tu! Jest! Do aresztu, jak ty uciekłeś, kurde! Jak ty mogłeś uciec do więzienia? Jak pan na tym siedzi? Ty! Dawaj se usiądziemy. I teraz gadamy. Panie, nie uciekaj! Dzisiaj pana wypuszczę! Stań! No panie, ja dzisiaj coś panu dam! Stój! No dam panu niespodziankę! Stój! Magia, super latanie! Namierna magia! Nie można latać! No co za haker, idę na helpopa.
Ja nie hakuję.
Łapię cię! No panie, bo coś ci się stanie do celi. Pan daje mi ten od razu kilof. Pan oddaje od razu mi kilof. Dobra, dziękuję. I do celi. Dzisiaj z panem porozmawiam. Dziś, teraz właśnie. Nawet bezpieczę dwie kraty. Kurde. Ja tutaj, a ty tutaj. No, siadaj. Panie, dzisiaj pana wypuszczę za minutę, bo to tylko nielegalne parkowanie, to wiesz. Bo dzień już minął jeden. To znaczy rok. Czyli za minutę pana wypuszczę, dobrze? Kiwnij główko. <laughs> Jak on ma rękoma. Dobra. To za chwilę pana wypuszczam. Ale tylko pan pokaże prawko. No kartkę tylko taką. Kartkę. Weź jakąś kartkę z portfelu. No weź jakąś kartkę z portfelu. Czy się zdecydował? Poczekajcie. Niech pan mi da uprawnienia. Da.
No, poczekajcie. No. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę.